Siemanko, witam wszystkich gorąco, jestem bonkol, a ze mną dzisiaj jest Soushibo.
Siema wszystkim. Będziemy grali w grę na komputer.
Dzisiaj gramy w Culling. Jak to się czyta?
Pulling.
Culling. Dobra.
Pulling to się czyta.
Gramy dzisiaj w drużynie, bo w końcu nas łapie...
czterysta metrów jesteśmy od siebie, wiesz?
Tak, tutaj u góry jesteś, ten na tym kwadracie.
Biegnę do ciebie.
Czy ty coś kraftujesz na początku?
Nie, ja biegnę od razu do ciebie i szukam jakichś domków po drodze.
Dobra, ja też już biegnę. To jaki jest plan na tą grę? Jak najszybciej zdobyć hajsy i wołamy tego, airdrop, co?
Koleś obok mnie biegnie.
Dobra, ja będę najszybciej...
Uuu, bonkol, koleś mnie goni, wiesz?
A jakbyś się nie wdawał w bójkę, tylko uciekał, bo on na pewno nie ma jeszcze.
Chodź, chodź do mnie. Ja do budynku ktoś wlazł, tego, który widzę właśnie przed sobą.
Dobra. Wiesz, ja cały czas biegnę. I się przybliżamy do siebie.
Kurde.
dziewięćdziesiąt metrów. Już jest sopoko. Dobra, widzę cię.
Dobra, uciekaj, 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 bo tutaj już kolesie przeszukują.
No to może dawaj do mnie. I uciekamy w swoją miejscóweczkę.
Biegnę do ciebie, dobra, chodź. To chodź gdzieś, szukajmy jakichś domku czy coś.
My, ej, dostaliśmy, dostaliśmy, ja teraz zauważyłem, pięć hajsu dostaliśmy za to, że się spotkaliśmy chyba. Wiesz?
Ja w ogóle mam dwadzieścia cztery hajsu i mam coś takiego, że za każdy hajs, który dostaję, dostaję jeszcze jeden więcej.
A, wziąłeś perka sobie. To ty masz, kurde, ha, ten perk z no, milionera.
Aha.
Dobra, zbieramy drewno.
A co mogę z drewna zrobić na szybko?
Dwa drewna bandaż, drewno kamień to masz pułapkę. Eee, kamień, kamień to masz nóż. Najlepiej kamień, kamień w nóż, nóż potem do, w dzidę, a dzidę w łuk.
To ja myślę, że jednak wolę domki znaleźć. Chodź, tu domek jest.
No to dawaj.
Tam od razu się znajdują jakieś bronie. O kurde, koleś wy...
Ej, jest gościu.
Dobra, to nie, to dalej jeszcze gdzieś biegnijmy.
Ktoś... E, może olejemy. W lewo, tutaj, chodź, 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 tutaj. Mm, spróbujemy. Zobaczymy ile drużyn. O, jest skrzynka taka bez, bez konieczności płacenia. To zobaczymy, co tutaj jest.
To weź zobacz. Ja mam ciągle dwadzieścia cztery punkty.
Dobra. Dynamit mamy, super. Czekaj.
O, to będzie można otworzyć taką skrzynkę, tak?
Tak, albo zabić kogoś.
Lepszą.
On zadaje dziewięćdziesiąt pięć e, obrażeń. Dodatkowo jeszcze, wiesz, jest efekt, kurde, krwawienia.
Coś zrobiłem, jakieś kolce w ręce mam. Co to jest?
Tak, te kolce to jak rzucisz na ziemię i ktoś w nie wejdzie, to go ranią. To jest tak, jakbyś roz...
Aha.
gwoździe wyrzucił na ziemię. I te, I te kolce możesz jeszcze połączyć chyba z kamieniem czy z patykiem i robisz tą pułapkę taką... E, tą linkę naciągasz na ziemi, wiesz o co chodzi.
Mhm. Dobra. Plecaczek sobie mały zrobiłem, wiesz?
Przechodzimy... Też... Aha, saczy, no to ja też bym musiał, dobra.
Ty, koleś za mną biega i jakiś bez tekstury trochę jest.
A jakbyś się cofnął?
Dobra. No, biegnę do ciebie już po prostu.
Jest obok mnie też.
Ja zrobię nóż sobie, wiesz?
Czekaj, ja mam dobrze w ogóle... Mam dobrze. Słyszałem jakieś dziwne kroki.
Dobra.
Może chodź przejdziemy na... Chcemy go gonić?
Nie, niespecjalnie.
No dobra. No bo...
Dobra, mam dzidę.
To ja proponuję ci iść, chodź, chodź, chodź tędy, bo tutaj jest więcej tych miast, miast takich małych. Miast, no za dużo powiedzianych, tych budynków.
Ty, rzuciłem te kolce przypadkiem. Albo one mi wypadły.
No to już ich nie zbierzesz raczej. Chyba nie można.
Kurde, o fuck! Chyba w nich utknąłem. Nie, nie, dobra, jest git.
No ty chyba wbiłeś. Z tego co wiem, ja nie wiem, czy te kolce... Mm, czy można podejść i zatruć sobie te kolce. Czekaj, punji sticksy? Nie, nie można.
Dobra, idę do ciebie. Musimy wymyślić, bo z tymi dzidami to tak średnio, nie? Ja mam trzy, ten, trzy tylko punkty.
A ja mam pięćdziesiąt.
Właśnie, bo ja wydałem teraz na crafting dzidy. Bez sensu to jest.
No to kurde, spuścimy w pierdziel komuś i będzie dobrze. O, tutaj jest spoko miasteczko, tu mi się podoba, bo tu jest dużo możliwości.
A ty...
Ej, tu w tym środkowym, zobacz, w tym środkowym zawsze jest skrzynka. Weź ją, weź ją ogarnij. Chyba że ktoś był.
Czekaj, bo ja muszę tu jakieś otwierać.
Nie, ktoś już był. U U. Dobra, to już nawet nie wchodź do tych budynków. My tylko do tego dużego idziemy teraz.
A co jak tam ktoś będzie i nas zabije?
Ktoś chyba jest.
Ty, ty, bonkol, nie masz live'a, czy masz live'a?
Nie, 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 nie mam teraz live'a. Słyszę jakieś dźwięki, jak się ktoś bije, są.
An enemy is getting stabby with a knife, and he just killed someone.
Um, dobra, ale nikogo nie ma.
Mam, y, mam wyszukiwacza do ludzi, ale nie wiem jak go użyć.
Poczek-, przytrzymaj w miejscu na dwie sekundy lewym przyciskiem myszy. Ale to wygry-, wykryje ci mnie na pewno.
dziewięćdziesiąt dziewięć metrów tam do przodu, nie.
A no to to jest powyżej stu metrów, no to działa, okej.
No dobra. Ja to sprzedaję, tak?
No na górze nic nie ma, nie opłaca. Tak, sprzedawaj to.
Someone was just beaten to death.
To jest beznadziejna sprawa.
Dobra.
Dobra, tu już nic nie ma ciekawego. Chyba że ja sprzedam...
Mam czterdzieści dziewięć już.
Sprzedawać będę miał sto wtedy.
Nie, chodź, idziemy dalej szukać.
Dynamit? Nie, no to to sobie potem. Bo też nie chciałbym przyzywać tego airdropa w takim centrum, bo tu jesteśmy blisko centrum.
Powiedzmy.
Kto jeszcze żyje? Dwóch tylko zginęło. A tak poza tym same teamy.
Tak?
No.
Three item crates have appeared in the center arena. I regret to inform you we forgot to put items in two
Free item crates.
E, tak, to są te takie...
of the crates. Please forgive our oversight.
To są te takie z materiałami wybuchowymi, że jak je otwierasz, to ci w ogóle zadaje czterdzieści obrażeń od wybuchu.
Płatne? Aha.
I, i w środku...
No to nie tak najgorzej, nie?
No nie, ale krwawisz.
Somebody just killed another contestant with a spear.
Dobra, na wprost są. Na wprost i on chyba kumpla zaraz zawoła.
What a painful way to go.
Dwóch są, co robimy?
Czekaj, czekaj, idę, idę, idę do ciebie.
Ja, ja się wycofuję.
Nie, nie, wracaj się do mnie.
A ja mam tylko nóż.
Your enemy just killed somebody
Ja
Dobra, chodź, chodź, chodź.
else with a spear.
mam dzidę.
What a painful way to go.
To mam iść do ciebie?
Idą, idą są. Ja mam, ja mam, czekaj, ja mam, ja rzucę im może dynamit, co? Dobra, rzuciłem.
Wchodzę na górę.
Nie, tylko żeby w plecy mi nie uderzyli, wiesz? Ja się, ja biję się z jednym.
Dobra. Widzę, widzę, widzę.
Dobra, dobra, spoko. Plecy mu biję mocno. On już nie żyje prawie.
Ja też, ja temu bi- Jeden spadł, jeden padł.
Your partner killed
Może jak coś, to się odsuwaj.
Dobra, jeszcze... Są, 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 dobij go, dobij go.
Glad he's on your team.
Mam bardzo mało życia.
Uciekaj, uciekaj w takim razie.
Dobrze, jest, super.
Your number one pal killed another contestant with a spear.
Jest, dobra, dwóch mamy.
No, super akcja, tyś to dobrze tam, kurde, ich porobił od tyłu.
Glad he's on your team.
O, chodź się uleczymy szybciutko, szybciutko do tego miasta na wprost.
sto trzynaście punktów mam.
Someone once said beaten like uh, an egg in a in a cooking scenario.
No to idziemy, wzywamy tutaj jest, e, wzywamy tutaj będzie airdrop i się uleczymy.
Dobra. Ty w ogóle prawie nie żyjesz.
No, wiem, wiem, miejmy nadzieję.
Widziałeś, jakie ja techniki, że niby z jednym się biję, jak ty podbiegałem do tego twojego, dźgałem go dwa razy w plecy i wiesz, i wracałem.
A używasz na zmianę bloku i odpychania?
Wiesz co, nawet nie trzeba było za bardzo. Coś tam poblokowałem, ale
Ja od, odpychaj, odpychaj, stary, to jest superancka sprawa.
I hope this makes you feel better. Just knowing that this health station made a difference fills my heart with blood.
to się tam polecz.
Dobra, jest super. Ile masz już? Sto ileś?
sto trzynaście.
A możesz używać, kiedy ja używam tego? Ej, ty chyba masz regenerację życia też ten skill, co?
No właśnie nie bardzo. Mam, mam, no.
Widziałem, że ci podskoczyło przez chwilę. Dobra, już możesz użyć.
Ale ono samo tam malutko podskakuje.
Come back later and I will get... Do you have a pacemaker or other embedded bioelectronic device?
Okej.
We should have asked that before we started treatment.
Dobra, ciągle mam powyżej tych stu. Pootwierane wszystko, co?
So, ja mam stuw stówę. Idziemy tutaj na bok?
Tak.
Dobra. Tutaj musi być gdzieś miejsce do airdropu.
Tutaj, tutaj było. Widzisz, jest.
Dobra, połowa serwera już nie żyje.
Słyszałeś robota po prawej? Nie wiem, czy kogoś tam nie ma.
Nie, nie, ale on, on na nas zareagował.
Idź zobacz. Na taką odległość? Dobra, wołasz?
Mhm. Czy ty też masz z młotem?
Your eligibility to receive a personal item has been confirmed.
Czy ty też masz airdrop z młotem, czy z czymś innym?
Z młotem.
Dobra, to ja ten sam mam. Bandaże sobie zrobię. No i co ci powiem, no. Jakbym był w takiej dżungli, to kurde... Nie wiem, czy tak bym kozaczył samemu, jak ci niektórzy, wiesz?
Ale kto kozaczy?
No niektórzy tu tam, kurde, w solo bie- Czekajcie, ilu jest? Dwóch, dwóch.
Widziałeś, no tamten, tamci w dwójkę w ciebie wbili, a nie wiedzieli, że mają, kurde, z takimi kozakami jak my.
Patrz to! Patrz tych na dole jak porobiłeś, zobacz sobie w niebo. Killed by Soushibo.
Soushibo, Soushibo, widzisz, bo ja im wjechałem w tyłek.
No.
Dobra, leci do ciebie.
Masz coś do rzucania?
Ty tu jakieś...
Ja, ja, nie, ja rzucę, może się uda.
No nie wiem, możesz patyk wziąć na przykład.
<laughs> Trafiłem!
Tym rzuciłeś patykiem?
No, patykiem. Dobra. Ty, jak się odwróciło. Dobra, możesz wołać następny? Ej, nie, ja mam...
Nie, nie można, trzeba iść gdzie indziej.
Łuk mam, kurde. Co ja wziąłem za staw?
To dajesz.
No dobra, może być ten łuk. To ty będziesz, kurde, młociarzem, a ja będę tym, co?
Ja mam dmuchawkę jakby co.
A ja będę łucznikiem.
Hmm.
My są pałkarze.
Nie ma tam nikogo na pewno, bo tam coś gadał. Chodź tu na podgórkę podejdziemy, co? Na ten, do tego budynku z, z tym, z radarem.
Już, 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 bandaż sobie robię. Dobra, dobra, to leć, ty, ja cię dogonię.
Na N. Jakie ty masz perki w ogóle?
E, ja właśnie mam perki pod młot i ja nie wiem dlaczego, ja chyba zmieniłem airdrop przez przypadek, wiesz?
To co są perki pod młot?
E, perki pod młot są takie, że jeżeli używasz obuchów, czyli tego młota na przykład z airdropu, to masz, e, jeżeli go trzymasz w rękach, minus dwadzieścia pięć procent do obrażeń otrzymujesz, mniej.
No.
E, dodatkowo dwadzieścia procent więcej z krwawień i takich rzeczy.
O.
I jak masz obuch, to dwieście procent obrażeń jest zamienianych na y, wyssanie staminy z przeciwnika. I w sumie jak go bijesz tym młotem, to gościu nie może się tak łatwo blokować i, i atakować. To jest bardzo fajna sprawa. A ty pojechałeś w takie uniwersalne, czyli takie gainy i tak dalej.
Tak, ja mam takie coś, że mi życie oddaje, mam pięćdziesiąt procent szybsze. Ktoś tam na dole siedzi chyba i coś robi, nie?
Nie, dlaczego?
Posłychać jakieś dźwięki dziwne. A myślałem.
Nie, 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 robocik. Ty wyszedłeś?
Dziwne są dźwięki w tej grze, wiesz? Nie, no wyszedłem, już jestem na zewnątrz.
Ty użyłeś plujki?
To nie wiem, czy dzidy nie sprzedać. Nie, ale mam plujkę.
Okej. To zmieniaj ten.
Chociaż wiesz co? Może łuk se zrobię z tego.
No nie no, na dwa łuki?
No wiesz co, że nikt nie podejdzie do nas, jak będziemy walić do typa z dwóch łuków, nie? Poczekaj, wykrawcę jeden łuk.
A ile masz punkcików?
sto dwadzieścia osiem powinno starczyć. No pięć, pięć kosztuje krawcenie.
E, jak to wygląda? Kto żyje, kto nie żyje?
Dobra.
No sytuacja dalej ta sama. Cztery drużyny są.
Dobra.
A jedna drużyna to jest taka, że nic, nie, dwie drużyny to na razie chyba sobie tylko krążą i nic nie robią. Ja wiesz, ja wczoraj grałem, jak ta premiera była, nie?
To tak jak my.
Nie, to wczoraj było?
Mhm.
Czy dzisiaj? Dzisiaj. Wczoraj grałem z Lirykiem na serwerze, nie umiałem go znaleźć, chciałem gdzieś tam, bo ludzie mówią, patrz, Liryk, Liryk, nie?
No.
A dzisiaj znowu ty zaczynałeś to grać, to z tobą się łapałem na serwerze, no ale to jeszcze nie graliśmy.
Dobra, mam osiemnaście strzał, dwanaście plujek, kamień i ten, i yy,
An enemy was just beaten to death.
No to dobra.
czekan. Ale musiałbym nalot sobie tu gdzieś spuścić. Nie ma tu gdzieś tego?
No to dawaj na rzekę, na rzece będzie.
Notification.
Grab my package, dobra.
Time to grab my package. An airdrop is on its way.
A może trafimy akurat na kurde airdropa.
With great kill. Airdrop events are a great
Ej, tutaj, tutaj, tutaj będzie,
Ja bym wolał mieć swojego.
painful way to go.
wiesz?
Get out there and
Skąd wiesz?
Bo jesteśmy już blisko środka.
good luck.
No ale on nie musi być na środku, nie?
Yy, nie, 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 nie musi być, ale tutaj, o widzisz, na wprost, yy, W.
O czym ty mówisz? No ta, ale to jest na środku placu, nie? Tu po boku jest, po prawej, za drzewami jest jeden.
O, jest coś, czy to jest ten, nie, co to jest?
Konfa tier jeden.
A to ja to wezmę, bo ja nie mam żadnej takiej pały do bicia.
Koleś wyrzucił pewnie, jak lutował, nie?
Zostawił coś. A main trackera wyrzucił.
Możesz użyć, zobaczymy, czy kogoś nie ma obok.
No dobra.
No gdzieś tutaj, o jest, dobra, to ja wołam. Co ty na to?
Mm. Dobra, wołaj. Bo ty z kanału wyszedłeś?
Ta. Na prawo.
Dobra. Okej.
Tu jest jaskinia z itemem jakimś.
Wezwałeś tutaj? Wezwałeś.
Ta.
Dobra.
Full impact granate. O! Impact, impact granat.
A pamiętaj, pa wiesz już jak działa impact, kurde, no.
Tak, tak, tak. Tak, na impact on działa, kurde.
Na impact.
Dobra, siedzimy tu w jaskini, się nie ruszamy.
Ja go zestrzelę potem. Ale czy podoba ci się w ogóle to, to, że tutaj w końcu zrobili taką grę właśnie niezwiązaną z zombie i w dżungli? Mi się podoba, to jest troszkę inne takie niż do tej pory.
No, to jest dobre, to wygląda stary jak Igrzyska Śmierci Katniss i Peeta!
Dobra, zestrzeliłem. Go. To tak pika, jakby zaraz bomba miała wybuchnąć. Widzę, że ktoś tam drona wezwał.
Ty, nie mieści mi, nie zmieści mi się in, w Iron Skin.
Ej, dron leci, lecimy, lecimy po ten staw?
Chcesz? Chcesz? No, chcesz, a nie chcesz Iron Skina?
Zobacz, to jest ten randomowy. Chcę.
No to tam jest Iron Skin, leży na tym. A gdzie jest ten randomowy, bo go nie widzę?
Dobra. Na wprost kierunek S W. Kierunek S W, za, za, za środkiem mapy.
Ten taki duży? Nie wiem, czy my tam dobiegniemy, wiesz?
Mm.
To coś tak dymi tam w lesie?
No, tam to się... Tak, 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 teraz to spadło.
To chyba jeszcze ląduje.
Spadło.
Ja mam to.
To ja cię obstawiam. Zobacz, co tam.
Yy, Iron Skin i chyba tyle. Nic więcej nie ma w środku.
To czekaj. To jest... Dobra, to tego wezmę. Aha, dynamit. Ty, ty kurde, tu są dwa dynamity, stary.
Gdzie ty widzisz? A!
Przychodzą, przychodzą. Bierz ten dynamit. Ja, ja mam, tak.
Ktoś tu biegnie?
Rzucam dynamit. Wrzuciłem w niego. On ma piłę. On ma piłę, lol.
Ja go truję. Dobra, dostał.
E, nie! Kurde, on mnie je!
Bonkol, uciekaj, uciekaj!
Nie, nie, on mnie piłą zabił! Stary, on mnie piłą zarżnął.
Ja jestem zatruty. Fuck, on mnie rżnie piłą!
<laughs> Nie da się tego zablokować. Nie da się tego zablokować.
Żygam.
What? Skąd oni mają broń?
O fuck, oni mają karabin!
Jak cię pojechał?
Pocięli mnie, Boże święty! Jak on cię tą piłą zrobił, że ty żeś się nie mógł ruszyć od niego?
Nie, on mnie normalnie zaczął ciąć i ty nie jesteś w ogóle w stanie...
No dobra, no. A czemu nie uciekłeś?
Ale on miał karabin i piłę, what? No bo stary, ja, ja uciekając...
Dobra, wracamy do menu, to jest lightowe. Jeszcze raz, bonkol, dajesz to.
O kurde. Dobra. Jeszcze raz.
Kurde.
Ale tu sobie czekajcie, ja wam pokażę jeszcze, co ja mam. Ja już się zapiszę. I ja jeszcze tutaj...
Ja rzuciłem impaktem w niego, a ty tym granatem przywaliłeś tam?
Tak, ja tak walnąłem.
Czemu oni nie umarli od granatu i impaktu? Znaczy, to mój impakt coś może nie zadziałał.
A... Dobra, jeszcze w międzyczasie tutaj drop sobie zmienię. Stalker. Zmienimy sobie na Dwarfa. Dobra. E, a ja ten odcinek kończę, więc moi drodzy, za chwileczkę nagramy kolejny, także jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście łapki, subskrypcje i tak dalej. Na dole macie mm, kanał, kanał Soushibo, także zapraszam was.
Łapki, subskrypcje. Kurde.
E, muszę to tutaj uciąć, bo tutaj będziemy pewnie czekać parę minut, więc za chwileczkę nagram mój kolejny odcinek, także jak wam się podoba Culling, Igrzyska Śmierci wam się podobają, no to widzimy się niebawem.
Piła równa się sposób na wyprawę.
Pa, pa!